To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Błażej Szymański. Dziś w naszym studiu gościem jest Agnieszka Lizak, rzeczniczka prasowa Uniwersytetu Szczecińskiego, kierowniczka Biura Komunikacji również Uniwersytetu Szczecińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zaczynając od początku, e, chciałbym spytać, e, czym jako rzeczniczka, oprócz oczywiście kontaktowania się z mediami, zajmuje się Pani na Uniwersytecie Szczecińskim?
Och, no zakres działania rzecznika jest dość szeroki. Generalnie jest to kreowanie polityki komunikacyjnej. To jest polityka taka i wewnętrzna, i zewnętrzna, e, czyli przede wszystkim kontakt właśnie z mediami, e, przygotowanie wszystkich komunikatów prasowych, e, ale także konferencji prasowych. A że na uniwersytecie dzieje się sporo, e, jest się czym chwalić, więc te komunikaty faktycznie wychodzą prawie każdego dnia. Także zawsze zachęcam wszystkich, aby no właśnie informowali, tak, rzecznika prasowego o tym, co się dzieje, czy w instytutach, czy na wydziałach, czy poszczególnych naukowców o tym, czym się zajmują, bo faktycznie media to zawsze chętnie publikują. Zawsze podkreślamy, że Uniwersytet Szczeciński jest dla Szczecinian, ma służyć społeczeństwu, więc trzeba troszeczkę tak o nas właśnie szerszemu gronu opowiedzieć. Ale również przygotowujemy treści, tutaj już z całym biurem komunikacji, przygotowujemy treści na stronę główną uczelni. To już akurat tutaj wszyscy wiedzą, do kogo mają pisać i, i faktycznie informują nas i o konferencjach, o różnego rodzaju wydarzeniach, o swoich sukcesach, więc strona główna uczelni jest też pod naszą opieką. A jak strona główna, to i uniwersytecki newsletter, ten, który wychodzi na zewnątrz. W bazie mamy około dwa i pół tysiąca subskrybentów, więc idzie to faktycznie dość szeroko. Ale także mailing, mailing wewnętrzny, czyli o tym, co się dzieje jakby już wewnątrz uczelni i tym wszystkim właśnie tak zajmujemy się na co dzień.
Warto też wspomnieć, że funkcję rzeczniczki pełni Pani od ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to już, można powiedzieć, spora praktyka, powiedziałbym.
E, tak.
E, oczywiście teoria może nam wiele opowiedzieć o tym, aczkolwiek wydaje mi się, że praktyka będzie tutaj lepsza, więc e, prosiłbym o taki komentarz. E, jakie według Pani cechy powinien posiadać rzecznik prasowy zainteresowany pracą w tym zawodzie?
Oj, przede wszystkim odporność na stres. Rzecznik prasowy występuje zawsze przed dziennikarzami, ale także no właśnie prowadzi różnego rodzaju wydarzenia, więc tutaj opanowanie i bardzo pomaga. Na pewno musi dobrze mówić i jeszcze lepiej pisać. Wcale nie być gadułą, ale właśnie wiedzieć, co chce przekazać i przekazać to w sposób precyzyjny.
Oczywiście taka otwartość, tak, na, na ludzi i, i jakby też łatwość wyciągania z, z tych takich na przykład naukowych, szczególnie tutaj mówię w pracy rzecznika na uczelni, tak, jakby z tekstów naukowych, informacji w sposób przystępny i łatwy sposób, tak, żeby ją podać, żeby ona była właśnie zrozumiana dla szerszego grona, nie tylko właśnie dla wąskiego grona naukowców. Więc, no mówię, przede wszystkim odporność na stres, łatwość właśnie w redagowaniu, w mówieniu, no i taka otwartość, trzeba naprawdę słuchać, być uważnym i, no i umieć to właśnie tak konkretnie w pigułce przedstawić mediom.
Czyli przede wszystkim komunikacja jest ważna tutaj i wydaje mi się, że w takim miejscu jak uniwersytet, które jest miejscem, gdzie przewija się dużo osób, ta komunikacja jest szczególnie ważna. I też rodzi się pytanie, jak dbać o taką komunikację w codziennej pracy.
Oj, to jest bardzo trudny temat. Faktycznie komunikacja w każdej dużej firmie jest może nie problemem, ale takim dość sporym obszarem, który trzeba faktycznie prowadzić w sposób no, taki profesjonalny. Staramy się to robić, oczywiście jak najlepiej potrafimy. Natomiast, jak pan redaktor wie, no, uczelnia jest dość złożoną organizacją, siedem wydziałów, osiemnaście instytutów, w tym katedry, więc ta komunikacja jest taka wielopoziomowa. Faktycznie trafia najczęściej to do mnie na, na maila rzecznika wszystkie informacje i ja staram się tutaj nie zaśmieciać skrzynek poszczególnych czy, czy dziekanów, czy dyrektorów, czy pracowników, tylko właśnie w sposób taki rzetelny jakby tą informację przekazać w odpowiednie miejsce jak najszybciej i właśnie no nie jest to proste, ale, ale mam nadzieję, że, że staramy się to robić jak najlepiej. Pracujemy też nad nowym narzędziem do mass mailingu, bo to, które mamy, no wymaga na pewno usprawnień, choćby właśnie e, trochę oprawy graficznej, możliwości załączania załączników, więc tutaj też ukłon w stronę kolegów z Uczelnianego Centrum mm, Informatycznego, e, bo to oczywiście nasza wspólna praca, e, więc mam nadzieję, że to też narzędzie ułatwi taką komunikację wewnętrzną.
Wspomniała też pani o tej poprawności języka, o, o redagowaniu tekstu. Komunikacja głównie oczywiście opiera się o język, który jest ważny i wydaje mi się, że to dobry moment, żeby trochę też nawiązać do pierwszego dnia święta uniwersytetu, które już w ten piątek się zaczyna. No i właśnie co do pierwszego dnia, co będzie się działo?
A pierwszego dnia tak, bo święto jest dwudniowe i bardzo cieszymy się, że to wydarzenie wróciło na Uniwersytet Szczeciński. Pandemia nie pozwoliła nam właśnie organizować święta Uniwersytetu Szczecińskiego, a to już swego rodzaju tradycja i wiem, że wszyscy na to bardzo czekali. Pierwszego dnia, czyli w piątek, rozpoczynamy dyktandem uniwersyteckim. To wydarzenie, które jest znane już i Szczecinianom, ale także mieszkańcom Pomorza Zachodniego.
Więc od godziny jedenastej w Geocentrum o mistrza, o tytuł mistrza właśnie ortografii powalczy prawie sto osób. Zawsze tekst dyktanda układa pani profesor Ewa Kołodziejek wraz z zespołem. Nie są to łatwe teksty, są to takie no bardzo teksty też przygotowywane jakby w odniesieniu tego, co się dzieje w języku tak na bieżąco. Więc no, myślę, że zmagania będą zacięte, nagrody są zacne, no i sam tytuł Uniwersyteckiego Mistrza Ortografii też jest wart tej zaciętej walki. Więc to od godziny jedenastej w Geocentrum, a potem godzina dwunasta i wykład. Wykład pana doktora habilitowanego Adama Stecyka, profesora Uniwersytetu Szczecińskiego. Wykład na temat właśnie wykorzystania sztucznej inteligencji w procesach dydaktycznych, w procesie kształcenia. Czyli taki bardzo temat na czasie, ale trochę tak w odniesieniu właśnie do naszego tutaj świata akademickiego. Wiemy, że studenci próbują korzystać i no, oczywiście jak najbardziej można korzystać, ale też pewne zasady i pewne procedury powinny być. Myślę, że pan profesor Stecyk świetnie to przedstawi, więc gorąco zachęcam, aby o godzinie dwunastej na naszym uczelnianym kanale YouTube ten wykład już będzie można oglądać. To pierwszego dnia. Natomiast drugi dzień, bo sobota, dwudziestego siódmego maja, jesteśmy po raz pierwszy, debiutujemy na Alei Kwiatowej w godzinach od dziesiątej do szesnastej. Zapraszamy wszystkich pracowników, studentów, doktorantów, ale też wszystkich Szczecinian, aby właśnie wspólnie z nami świętowali nasze święto. Program jest bardzo bogaty. <laughs> Naprawdę tutaj i, i wydziały, i instytuty przygotowały e, bardzo dużo atrakcji. Nie zapomnieliśmy też o najmłodszych, także e, no myślę, że warto w tych godzinach dziesiąta, szesnasta przyjść na Aleję Kwiatową.
No właśnie, takie przyszłościowe myślenie, bo dla naprawdę najmłodszych również atrakcji nie zabraknie.
Tak.
Może przyszli studenci Uniwersytetu Szczecińskiego, trzymamy za to kciuki, ale warto też zaznaczyć, że osoby nieobecne będą mogły posłuchać i obejrzeć również transmisję z, z tego wydarzenia.
Na pewno. <laughs> Tak, tak, tak. Wszystkich tych, którzy nie mogą być z nami osobiście w Alei Kwiatowej, zapraszamy do internetu. Tam będzie transmisja online. Za transmisję odpowiada nasza uniwersytecka telewizja Uniwizja, ale również NiUS Radio, które będzie właśnie w specjalnym programie przeprowadzać i rozmowy, i no, być obecne właśnie w, jakby w każdym z tych namiotów, więc można i słuchać, i oglądać.
Coś, czym chcę trochę powoli zmierzać do końca, to też kwestia rekrutacji, bo również tam wszyscy kandydaci będą mogli nabyć informacje, jak to się teraz odbywa.
Mhm. Tak.
I tutaj warto zaznaczyć, od ósmego maja ruszyła pierwsza tura i rodzi się takie pytanie, które też staram się zadawać każdemu, kto bywa u nas w studiu. Dlaczego warto wybrać akurat Uniwersytet Szczeciński według pani?
O, to bardzo dobre pytanie yy, i bardzo proste pytanie. Yy, Dlaczego warto wybrać? Może tak, tegorocznym hasłem kampanii rekrutacyjnej jest Możesz więcej. E, czyli chcemy pokazać, że nie tylko świetna oferta edukacyjna, tak, czyli ponad dziewięćdziesiąt kierunków, na których e, studenci mogą studiować, ale również e, całe otoczenie, które uniwersytet proponuje e, poza samym kształceniem, czyli właśnie między innymi realizacja swoich pasji w News Radiu, w telewizji, w sporcie, tak, Akademicki Związek Sportowy, ale również i chór, więc mówię, nie tylko sama oferta edukacyjna, oferta kierunków, ale również to całe zaplecze, gdzie studenci mogą realizować swoje pasje i zamiłowania. Mamy również bardzo prężnie przecież działające Akademickie Biuro Karier. Zresztą Biuro Karier będzie obecne na, na festynie w Alei Kwiatowej, ale właśnie już od właściwie pierwszego roku służy studentom poradami i, i takim doradztwem co do staży i czy warsztatów.
Więc nic tutaj dodać, jak tylko, że zachęcamy do przyjścia w najbliższy piątek i sobotę, aby przekonać się, jak uczymy się, ale też wydaje mi się korzystamy z tego czasu akademickiego właśnie na Uniwersytecie Szczecińskim.
Bardzo. Tak.
Ja dziękuję pani bardzo za rozmowę, dziękuję państwu. Moim i państwa gościem była Agnieszka Lizak, rzeczniczka prasowa Uniwersytetu Szczecińskiego.
Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, kłaniam się nisko.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.